Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj jesteśmy w sklepie ogrodniczym Szarotka i zrobimy wam taki mały plan, żeby wam pokazać, jakie rośliny się tutaj znajdują. Ja się nie znam na nich tak dobrze jak moja mama, więc nie wiem, to jest chyba maranta, to mi się wydaje. Bardzo ładna, taka duża. To jest dracena, bardzo taka ładna. Takie liście ma. Tutaj mamy fikusa. Taki dosyć duży egzemplarz, 109 zł. No i tutaj mamy mandarynki albo coś w tym stylu. Mam pomarańcze, sobie sama nie wiem. Tutaj też jakąś bardzo ładną roślinę. To też nie mam pojęcia. O, to chyba będzie jakaś alokazja, ale nie jestem pewna.
Calathea orbifolia.
A, Calathea orbifolia.
Tutaj Ctenanthe Golden Mosaic, tak mi się wydaje.
To?
Tak. Syngonia.
No, to jest syngonia bardzo ładna.
Kroton. Ten kolorowy to jest kroton na pewno. Syngonia Neon Robusta. Maria bodajże. Philodendron Birkin, taki malutki. I piękne begonie, na którą chyba się skuszę, ta czerwona. Nie wiem, jak się nazywa, ale jest piękna. I małe te Tamaja? Chyba to jest mała Tamaja.
To?
Tak mi się wydaje, tak. Czekaj, nie, begonia, ale nie piszę tam, jaka to nazwa.
A to, co jest takie ładne, to tutaj?
Która?
To tutaj?
Tamte, takie z czarną obwódką, Calathea.
Aha, takie różowe, tak. Aha.
Roseopicta czy coś takiego. A tutaj chyba małe łosie rogi, ale nie jestem pewna. Ja osobiście za bluszczykami niestety nie przepadam.
Mhm.
A tu jest Calathea Warszewiczy. Warszewiczy? Chyba Warszewiczy. Ta jest taka duża.
Nie wiem, nie mam pojęcia. O, a to są bardzo ładne begonie. Chociaż osobiście mi się nie podobają.
Tak. Są cudne, mi się. Cudne te begonie, zwłaszcza jak tak światło na nie pada. No i tu mamy te Brazile, Golden Potosy, Philodendrony.
Tutaj ładna Dieffenbachia. To jest chyba ta Cool Beauty? Czy jakoś tak, chyba tak. A tu Green Magic obok. Te nerwy takie pokaż, bo mają bardzo ładne, takie jasne nerwy. O. Ciężko właśnie w tych foliach się to kręci, bo to...
Trochę.
I tu jest jakaś alokazja, ale nie pisze jaka.
Czyli alokazja. Za 6 dyszek taka wielka.
No, duża. A tu Laura, a nie, czemu tu pisze filodendron? Albo to może będzie to...
Taka w porównaniu do mojej ręki.
Tak, tak, tak.
A to co? Takie?
To niby pisze filodendron, ale szczerze mówiąc to <laughs> myślałam, że to jest alokazja Lowrider, ale to może być to taumatofylum, czy jakoś tak.
Aha.
I cykas jest chyba z tyłu. Nie jestem pewna, czy to jest cykas.
Filodendron jakiś, a nie pisze jaki.
Cykas. Mój ulubiony.
Wyjmiesz?
Mój ulubiony. Kręcisz?
Mhm.
Mój ulubiony cykas. Revolut.
Sagowiec wygięty.
Tak, piękna palma.
Chciałabym, czy taki wygięty. Tutaj jeszcze jakaś paproć.
Paproć, tak. I tam jest wielka kalatea.
I tu są te draceny.
Tak, a widziałaś wielką kalatę? Kręciłaś?
Tak, kręci. Aha, ja powiedziałam, że to jest maranta.
Bo to jest marantowata. Tak, ale czy kręcisz osłonki?
Aha. Nie. Zbliża się też Wielkanoc, więc tutaj są takie bardzo ładne kosze. No ale to nie tylko takie wielkanocne, ale też można tam właśnie dać ziemię, roślinki jakieś ładne. Jeżeli chodzi o osłonki do roślin, to w Szarlotce jest bardzo duży wybór. To na przykład bardzo taka ładna. 27 zł. No, bardzo jest tego dużo. Tutaj są takie chyba gliniane. Tutaj są jeszcze takie większe. Tutaj to nie wiem, co to jest, ale jest sobie. No i jedziemy dalej. Tutaj się znajduje jakiś Aeschynanthus marmurkowy.
Marmuratus, no.
Marmoratus.
Bardzo ładnie. Rafidofora. Jaka?
Tetrasperma.
Bardzo dobrze. A to jest kluzja, już sprawdziłam. Kluzja podobno ma ładne kwiatuszki.
A to jest
Kalatea Warsewiczi według mnie, albo zebrina, ale nie jestem pewna. I tu jeszcze zobacz, hoje są.
bardzo ładne.
Możesz hoje jeszcze nakręcić, no i Black Velvet.
A to co jest takie ładne?
A to już ci powiem, bo nie wiem. Perska tarcza. Perska tarcza. Tutaj bluszczyki.
Tak.
Sporo tych bluszczów tutaj.
I zielistki chyba, tak? Chlorofilum. Zielistka gaj. Tak, <laughs> taka odmiana. I łosirogi.
To?
Nie, nie, te łosirogi takie z kutnerem. Z kutnerem.
To. A. Jejku, to jest ładne. Mesze. A to jest co?
A to jest, proszę panią, już pani zdradzę tą tajemnicę. Szeflera. Paralos.
Paralasowata. Paralasowata.
Jejku, popatrz te liście, jakie są wielarne.
Parasolka.
Czy wy to widzicie? Pokażę swoją rękę. Czekaj, ja ci przytrzymam i teraz możesz spokojnie swoją rękę pokazać.
O. <laughs> No to trochę tych rąk by się zmieściło.
No. I to jest alokazja. Proszę. No i paprotki.
A to takie ładne?
Paprotki. Kroton. Kroton taki duży.
Śliczne. Teraz myślę, że pójdziemy na tą półkę z tymi jakimiś takimi kwitnącymi roślinami.
No to jest ten, aha, pamiętasz jak mówiła ta z tego? To jest, tamten to jest jakiś chyba filodendron podwójnie pierzasty, czy jakoś tak ma.
To jest bardzo ładny chyba rojnik.
Nie, to nie jest rojnik, to jest krasula, w sensie grubosz?
Nie, co to jest? Nie wiem, nie mam pojęcia. To też jest bardzo ładne takie. I tutaj to jest chyba ta... Może coś pisze? Raczej nie.
To jest peperomia jakaś taka.
No to peperomia. Więc tu mamy...
Co tu mamy? Dobre pytanie. Tu mamy bugenwille, ale nie jestem pewna, bo to jest jakiś chyba egzotyczny. No to taki stroik sztuczny chyba.
Ładne. Tutaj nie wiem, co to jest, to bardzo ładne.
Gardenia.
Tutaj też takie. No i ogólnie dużo takich kolorowych.
Ten jaśmin chyba. Ten jaśmin to pachnie tak jak ten. Popatrz, te jak ładnie. Pantofelek. To jest. Misia, jeszcze rhododendrony miałyśmy obejrzeć.
No już. To są bardzo ładne anturie takie, czerwone i białe. No i hortensje.
Bugenwilla. Tak, to są bugenwille,
O, a to tutaj to są te bougainville. A to nie wiem, co to jest, a też bardzo ładne. W ogóle tutaj są bardzo ładne takie malutkie osłonki. Tutaj takie wiaderko, tutaj konewka, takie misie i wzorki różne. Naprawdę bardzo fajne są tutaj te osłonki wszystkie. Tylko że my chyba nie mamy na tyle małych roślin, żeby któraś pasowała. Jesteśmy teraz na zewnątrz i tutaj jest taki bardzo ładny bluszcz Hedera. Bardzo mi się podoba, ale chyba go nie kupimy raczej. Tutaj znajdują się ostrokrzewy szczepione na pniu. Nie wiem w sumie, co to znaczy, ale no.
Co to znaczy? To znaczy, że jest taki, widzisz, pień i to jest szczepione tak tu wysoko, dlatego jest taka piękna korona i smukła noga.
No. A.
I trzmieliny się też tak robi. Chociaż nie wiem, czy tamto to jest trzmielina, bo to też jest ostrokrzew, tylko widzisz, z wariegacją.
Mhm.
I zobacz jeszcze tam, jakie piękne fuksje są.
Gdzie?
To są sexy fragi. A tam są, patrz, jakie piękne te fuksje.
Mhm. My kiedyś mieliśmy taką fuksję i ona nam tak...
Tak. I jej owoce są jakie?
Nie wiem, bo nie jadłam.
Ale są w sensie, że są jadalne.
No są.
Są jadalne.
I mieliśmy ogólnie podwieszoną i zawsze ja strzelałam te pąki i ona tak fajnie strzelała, ale też to... No i w każdym razie mieliśmy też taką fuksję i one bardzo obficie kwitły. Tylko że my chyba mieliśmy tam bardziej taką jaśniejszą, a nie taką ciemną.
I wielkokwiatowe.
No i wielkokwiatową.
A czy ty pokazałaś też te bluszczyki? W sensie bluszcze takie ładne?
To też jest hedera, tylko jakaś inna taka. Tutaj. Nie wiem, jak się to czyta, <laughs> więc nawet nie próbuję. Tutaj znowu bluszcze, tylko jeszcze inna odmiana. Tutaj jakaś taka. Yellow Ripple. No i tutaj jeszcze jakaś taka biedniejsza. Ma mniej liści. Tutaj w bardzo taniej cenie mamy bratki, 3 złote. Bardzo dużo kolorów. Tutaj są białe, fioletowe, takie bardzo ładne, jasne niebieskie. Takiego chyba też mamy. Tutaj też fioletowe, bardzo dużo fioletowych. I tutaj takie bardzo ładne, żółto-niebieskie. Tutaj znajdują się stokrotki.
Bardzo dużo, bardzo ładne. To są goździki za 9 zł, też takie bardzo ładne. No, ten kolor na kamerze jest może trochę inny, ale ogólnie w realu jest bardziej taki, bardziej podchodzi pod fioletowy, coś w tym stylu. Tutaj to nie wiem, co to jest, ale raczej takie biedne trochę. O, a tutaj takie bardzo ładne, mi się zawsze podobają takie jakby trawy, coś w tym stylu. Takie zielone bardziej. Tutaj to jest żagwin, nie zapominajka, skalnica, tak. Tutaj też jest taka bardzo ładna roślinka. O, a to co? A, to jest sasanka. Za 8 zł. Bardzo taka ładna. I ogólnie są tutaj białe, fioletowe. I tu jeszcze mamy sasanka gaj. O. Chyba też to, co było w środku. Taka. I tutaj bardzo dużo też takich zielonych. I tu jeszcze mamy żagwin. Ojejku, tu pszczoła lata i z kamerą wśród zwierząt. No i tutaj jest właśnie ten żagwin za 9 zł. To jest chyba też, tak mi się wydaje, to jest żagwin gaj. No i to z tej półki to by chyba było na tyle. A, no i tu jest jeszcze taka skalnica za 8 zł. I jedziemy do następnej półki. Jeszcze przejdziemy do następnej półki. Chciałabym Wam pokazać, jak tu jest strasznie dużo różnych osłonek. Naprawdę jest mnóstwo, różne wzory, kolory, kształty, różne też materiały. I ogólnie bardzo ich jest dużo. Są też takie duże, są mniejsze. Naprawdę, jeżeli chodzi o osłonki, to tu jest naprawdę bardzo duży wybór. Tu są jeszcze takie ładne. No, tylko cena też jest duża. Ale to jest jak gdyby. O, i tu są jeszcze takie ładne. 31 zł 99 groszy. Tutaj znajdują się magnolie. Takie.
Ładne już. Kwitną.
Tylko takie mało liści.
Golaski. <laughs> No bo magnolie tak mają. One chyba najpierw mają kwiaty, a dopiero potem liście.
Aha.
Laski. Bo nie mogę się zdecydować.
A na co?
Na rododendrona.
A. To jest taki.
Nie wiem jaki kolor.
Germania. Bardzo dużo tych jest tutaj rododendronów.
Germania to niekoniecznie. Tam jest jeszcze jak Little Happy rododendron.
No, nie wiem, czy to będzie widać.
Co tam pisze?
No naprawdę to jest tak duży wybór.
Tak, a wiesz co, tam go nakręć, o, bo to jest ten sam. O tym myślałam, wiesz, o tym kata i coś tam.
Katawiens Grand Grandiflorum.
Grandiflorum. No, z takimi wielkokwiatowymi.
Mhm.
Tu jest jeszcze taki.
Jak to się czyta?
Percy Wiseman, moim zdaniem.
Okay.
Nowa Zenda. Tylko będzie ciężko złapać kolor.
A czemu te rododendrony jeszcze nie mają kwiatów?
No, bo ono tak kwiecie i maj.
Aha.
No. A tu taki za 250 zł.
O Boże.
Jeszcze większy. Tak? Germania.
Nie no, naprawdę wielkie te rododendrony. Strasznie jest tutaj dużo, zobaczcie. No naprawdę jest w czym wybierać.
Któryś powędruje na mój balkon.
Któryś, tak.
Tylko jeszcze nie wiemy, który.
Ech.